Cześć, Marek, YANMAR Centrum S V piętnaście. No i szybko złącze półautomatyczne, zgodne z Lehnhoffem. Słuchajcie, co chcę Wam pokazać? Jak prawidłowo podnosić na szybkozłączu. Zobaczcie, co robi Marcin. Szekla. Tu jest specjalny otwór właśnie do szybkozłącza, do podpięcia. Jedziemy. Od razu widzicie dwadzieścia pięć kilogramów. To jest waga chwytaka próżniowego. No i co? YANMAR S V piętnaście, podstawowa maszyna. Pokażemy, jak to działa. Najpierw zobaczmy, jak sobie poradzi. Około dwudziestu kilo waży chwytak, do trzydziestu, do tego około stu piętnastu kilogramów waży płyta. Czy S V piętnaście sprawdzi się w brukarce przy układaniu tarasów i tym podobnym? Tak, jest wystarczająco. Z chwytakiem pneumatycznym spokojnie, w pełnym zakresie podniesiemy płytę, podniesiemy krawężnik. Prop P D V S dwieście właśnie do tego służy, dwieście kilo udźwigu. Tutaj mamy małą przystawkę na sto czterdzieści kilo. I zobaczcie właśnie teraz na tej małej przystawce sto czterdzieści kilo, co się dzieje ciekawego. Ano płyty ważą nam po sto piętnaście. Płyty są brudne, płyty mają kamyczki, nie kamyczki, a więc nie możemy powiedzieć o pełnym przyleganiu. I one zachowują nam się wręcz wzorcowo. Proszę Was pięknie. Wszystko funkcjonuje tak, jakbyśmy tego chcieli.